Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś trochę nietypowy materiał, bo bardziej informatyczny niż astronomiczny, ale mam nadzieję, że wielu z Was przyda się taka informacja. Ja z tego skorzystam, więc postanowiłem się podzielić, czyli jak uruchomić potrzebne aplikacje przeznaczone na system Android na naszych laptopach i komputerach. Zapraszam. Dziś krótki materiał o tym, jak uruchomić aplikacje przeznaczone na system Android na y, komputerach, laptopach z systemem operacyjnym Windows. Dlaczego o tym mówię? Wiele osób, podobnie i ja, y, nie lubi smartfonów. Wolę pracować na komputerze, wolę pracować na laptopie. Smartfon mimo swojej niebagatelnej mobilności powoduje duże ograniczenia, szczególnie jeżeli chodzi o ekran i możliwość uruchamiania wielu aplikacji naraz. Tutaj zaleta komputera jest nie do przecenienia. Dlatego dziś jak uruchomić kilka potrzebnych aplikacji, tych, których na co dzień używamy na smartfonach, na komputerze P C. Mam nadzieję, że Wam się to przyda, a o zaletach takiego rozwiązania dziś opowiem w materiale. Zobaczycie, że są one bardzo, bardzo duże. Raz już w poprzednim materi-, materiale pokazywałem Wam, jak uruchomić obsługę SeeStara na komputerze P C. Dziś zrobimy podobnie dla, y, ASIAIR oraz właśnie SeeStara, ale uruchomimy normalne aplikacje, te, które daje producent, na komputerze P C. Myślę, że to rozwiązanie Wam się spodoba, a o zaletach, y, jeżeli ktoś posiada więcej urządzeń, na przykład ASIAIR obs-, do obsługiwania jednocześnie, będzie szczególnie duży nacisk. Y, więc rozpoczynamy od klasycznej instalacji oprogramowania. Tutaj ja wybrałem akurat BlueStacks pięć. Jeżeli wpiszecie to w wyszukiwarkę, oczywiście link będzie podany również w opisie tego materiału, otworzy Wam się strona z oprogramowaniem.
Należy go pobrać, zainstalować jak klasyczny program. Zwrócę Wam od razu uwagę na jedną rzecz dotyczącą darmowej wersji tego oprogramowania. Ilość reklam, ilość pop-upów jest po prostu zastraszająca. Niestety producent obdarowuje nas reklamami naokoło, wyskakującymi, no wszystko, żeby troszkę skomplikować nam życie. Niemniej da się to obejść i da się do tego przyzwyczaić. Więc instalujemy program BlueStacks w wersji pięć i, i tak naprawdę mamy już Androida, albo raczej jego emulator, który umożliwia nam zainstalowanie, pobranie oprogramowania y, tego, które niezbędne jest do obsługi naszych urządzeń. Zwróćcie uwagę, że podstawowy sklep, który oferuje BlueStacks, jest generalnie tylko i wyłącznie przeznaczony dla graczy. Więc kolejnym etapem będzie uruchomienie, albo raczej kliknięcie w opcję Google Play i wejście do klasycznego sklepu Google z aplikacjami, gdzie wyszukujecie te aplikacje, które są Wam potrzebne i te, które chcecie zainstalować. Sam proces obsługi, sam proces instalacji, sam proces użytkowania wygląda identycznie jak na smartfonie czy tablecie z systemem Android. No poza wspomnianymi już dodatkowymi niespodziankami w postaci wyskakujących wszędzie reklam, system wygląda bardzo, bardzo podobnie, no tylko tyle, że macie go na swoim komputerze i jest on znacznie większy, czytelniejszy i chyba bardziej łatwy w obsłudze. Obsługujemy to myszką, klawiaturą, czyli jak klasyczny program w Windowsach. Jak widzicie, można wybrać odpowiednie aplikacje, aplikacje zainstalować i co najważniejsze, aplikację uruchomić. Nie będę tutaj wchodził w kwestie bardzo techniczne, jak podłączyć się do naszego ASIAIRa z komputera P C. Zachęcam, abyście poeksperymentowali, dodając dodatkową kartę Wi-Fi do swojego komputera, aby mieć dwie niezależne karty, jedną właśnie przeznaczoną do urządzeń, drugą przeznaczoną do obsługi internetu, sieci lokalnej, czy czego tam konkretnie używacie. Ja takie rozwiązanie sobie wdrożyłem i uważam, że jest ono bardzo, bardzo fajne. Inna sprawa, jeżeli macie laptop, który wyposażony jest zarówno w sieć przewodową, jak i bezprzewodową, wówczas odpada problem przy użyciu, jeżeli z internetem czy z siecią lokalną łączycie się przy użyciu kabla, wówczas karta Wi-Fi może służyć Wam jako ta łącząca z urządzeniami bezprzewodowymi astronomicznymi.
Dlaczego to rozwiązanie jest fajne i moim zdaniem dużo bardziej komfortowe dla użytkowników niż rozwiązanie androidowe, smartfonowe? Zwróćcie uwagę, że oprogramowanie pozwala na instalację wielu instancji tegoż emulatora Androida. Co za tym idzie, jeżeli używacie na przykład dwóch urządzeń ASIAIR, ewentualnie jeżeli ktoś na przykład będzie chciał obsługiwać jednocześnie dwa SeeStary, czy jakiekolwiek inne urządzenia, które wymagają Androida, będzie mógł sobie powielić te Androidy. Y, oczywiście to jest już w standardzie tego oprogramowania i jednocześnie przełączając się między tymi instancjami uruchamiać sobie poszczególne urządzenia naraz. Czyli na przykład z jednego P C będziecie mogli sobie obsługiwać, y, nie wiem, dwa urządzenia ASIAIR, które będą mm, akurat obsługiwać sesje fotograficzne i robić Wam, e, obserwacje, robić Wam astrofotografię danych obiektów. Dodatkowo oczywiście na P C możecie sobie uruchomić Ninę i wtedy, jeżeli jesteście szczęśliwymi posiadaczami trzech teleskopów, możecie sobie na przykład trzy sesje prowadzić naraz. Dwie na ASIAIR, jedną na Ninie. Fajne rozwiązanie, ciekawe rozwiązanie, godne do przetestowania. Mam nadzieję, że takie eksperymentowanie zachęci Was do poszukiwania własnych rozwiązań. Takie rozwiązanie to jedno z wielu, które stosuję na co dzień. Z racji tego, że mam na co dzień do czynienia od strony I T z różnego rodzaju sprzętem komputerowym, takie rozwiązania u mnie goszczą i często ich wyszukuję. Jeżeli macie inne rozwiązania umożliwiające, e, podobne eksperymenty, zachęcam do dzielenia się uwagami. To bardzo fajna rzecz i mam nadzieję, że nie tylko ja, ale i wielu z Was jednak poszukuje rozwiązań na komputery, mimo iż producent dostarcza jedynie ciekawe oprogramowanie pod, y, systemy mobilne. Jak wiecie, na przykład Z W O daje oprogramowanie, y, na komputery P C do obsługi czy to ASIAIR, czy swoich kamer. No niestety to oprogramowanie nie jest tak bardzo dopracowane jak wersje mobilne. Dlatego, aby wykorzystać w pełni możliwości waszego sprzętu, y, astronomicznego, musimy uciekać się do takich, y, rozwiązań. Mówię o tych, którzy jednak wolą sprzęt komputerowy. To tyle dzisiaj w krótkim materiale, jak poradzić sobie z aplikacjami androidowymi na komputery. Zachęcam wszystkich jak zawsze do subskrypcji, abyśmy wspólnie rozwijali ten kanał, aby kanał zdobywał coraz lepsze zasięgi. Zachęcam, jedno kliknięcie dla Was, dla mnie dużo więcej satysfakcji. No i cóż, na koniec jak zawsze Te osoby, które są w stanie, zapraszam na Patronite. Wasze wsparcie pomaga w rozwoju kanału, pozwala w testowaniu nowych rozwiązań, a uwierzcie mi, że kilka ciekawych rzeczy jest obecnie w drodze do mnie. No i cóż, mam nadzieję, że dzisiaj przedstawiony materiał podobał się Wam i szczególnie pomoże w codziennym użytkowaniu, gdyż ja osobiście bardziej cenię to rozwiązanie niż rozwiązanie mobilne. Jeszcze raz zachęcam do wsparcia na patronite kropka p l i do zobaczenia przy kolejnych materiałach, przy kolejnych obserwacjach. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.